Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś robię coś bardzo prostego w przygotowaniu, no ale troszeczkę się musimy tutaj pobawić. Jak widzicie, mam tutaj słoninkę, tak więc dzisiaj słonina w słoikach. Tak więc zaczynajmy, nie ma co gadać. Teraz utnę sobie taki kawałek o średnicy właśnie słoika. Przypuśćmy coś takiego. Wiecie, ja pamiętam ten przepis jeszcze z czasów dzieciństwa, ale ta słonina była zupełnie inaczej robiona. Poza tym to była zupełnie inna słonina. Jak widzicie, ta ma może centymetr. Kiedyś ta słonina miała 5 czy 6 centymetrów. To naprawdę była słonina. A to jest taki listek. No ale co zrobimy? Trzeba robić z tego, co jest. Teraz utnę sobie <clears throat> na wysokość słoika słoninę i postaram się ją przeciąć na pół. Ten kawałek kroję na pół. Chociaż nie jest to łatwe, ale jeśli się troszeczkę pobawimy, na pewno się uda. Wiecie, kiedyś słonina właśnie była krojona w plastry, z tego co pamiętam, rolowana i tak wkładana do słoików, no ale tutaj no niestety się nie da. Trzeba pokombinować inaczej. Tak więc ja teraz pobawię się z przepołowieniem tej słoniny. Słoninę mam przekrojoną na pół, nawet w miarę sprawnie to poszło. Teraz lecimy dalej. Teraz również takie paski na wysokość słoika. Zaraz sobie ukroję z tego. Wiecie, ja tutaj sobie zrobię dwa słoiki, tak więc tutaj naprawdę tej słoniny idzie niedużo. Może pół kilograma. Więcej raczej nie. I teraz kroję takie, można powiedzieć, frytki. Właśnie w takie plastry.
Wiecie, jeśli nie chcecie się w to bawić, po prostu wystarczy zrolować cały kawałek, dociąć na wymiar słoika i też mamy gotowe. Minus jest tego taki, że tam jest po prostu mało przypraw. Bynajmniej tak jak dla mnie. Więc ja zrobię to troszeczkę inaczej. Słonina pokrojona, no ale oczywiście musimy nadać jej jakiegoś smaku. Tak więc ja do miski wsypuję słodką paprykę. Słodkiej papryki tutaj bez obaw, dwie łyżeczki spokojnie. Pieprz ziołowy. Pieprz ziołowy również jedna łyżeczka. Do tego majeranek. Też jedna łyżeczka. Pieprz biały. Pół łyżeczki. Czosnek granulowany. Również pół łyżeczki. Wiecie, tej cebuli, co ja mówię, słoninie, musimy nadać jakiegoś pazura. Wiecie, to nie może być takie mdłe. Tak więc tutaj przyprawy są obowiązkowe. <clears throat> Ja dokładam <clears throat> powiedzmy 1/3 papryki ostrej. Ale to naprawdę, jeśli ktoś nie lubi tego smaku, pomija, ale ja polecam. Jeśli chodzi o słoninę, naprawdę się tutaj bardzo fajnie to sprawdza. No i oczywiście sól. Teraz wymieszajmy to i za chwileczkę będziemy obtaczać i działać. Najpierw oprószam plaster słoniny, który kroiliśmy. I teraz obtaczam po kawałku właśnie tych frytek, tak można powiedzieć, frytek ze słoninki. Wiecie, mógłbym to wrzucić wszystko tutaj, ale no naprawdę nie wiem, ile tego dokładnie wyjdzie. A wiecie, już taką obtoczoną, później nie mam co z nią zrobić. Tak więc ja po jednym kawałku już nie mogę się doczekać, aż będę próbował. Naprawdę to będzie fantastyczne.
Tak więc ja sobie obtoczę i za chwilę Wam pokażę Wam, co dalej. Myślę, że tutaj już wystarczy. Tak więc teraz zroluję. Dobrze ściśnijmy słoik. W sam raz. O, zobaczcie. Coś fantastycznego. Ja teraz działam z drugim plastrem. Słoiki naładowane, tak więc za chwilę pasteryzujemy, ale najpierw wyczyśćmy to, cośmy nabrudzili. Czyli wytrzyjmy dobrze gwint. Ja dodatkowo jeszcze ręcznik papierowy maczam w occie i odtłuszczam. Wiecie, nie chcę, żeby tutaj się coś popsuło. O właśnie tak. I również nakrętki. No chociaż w tym przypadku ta słoninka nie będzie długo stała, ale upewnijmy się, że wszystko jest ok. Zakręcam i za chwilę pasteryzujemy. Tak więc działajmy teraz z pasteryzacją. Jeszcze raz pokazuję i objaśniam. Do garnka wkładam ścierkę i wkładam słoiczki. Wiecie, bo nie dla każdego to jest dość zrozumiałe. Tak więc pokazuję i objaśniam. Teraz zalewam to wszystko wodą. Woda zimna. Ja tutaj sobie tej wody jeszcze za chwilę doleję. Wiecie, chcę, żeby po prostu woda była pod samą nakrętkę. Przykrywam i to teraz będę pasteryzował przez 2 godziny, czyli będę pasteryzował. Gdybym chciał tą słoninkę mieć, można powiedzieć, na lata, wtedy trzeba by to poddać procesowi tyndalizacji, czyli gotujemy przez 3 dni. Dzisiaj gotujemy 2 godziny, jutro gotujemy przez 1 godzinę i pojutrze gotujemy dla pewności, ja gotuję zawsze przez 1 godzinę, ale tutaj 40 minut teoretycznie wystarczy, ale dla pewności, tak jak mówię, 1 godzinka. Ale ja poddaję to dzisiaj procesowi pasteryzacji, ponieważ no, ona nie postoi długo, tak więc 2 godziny tutaj w zupełności wystarczy. Słoiczki mam gotowe, już schłodzone. Teraz otwórzmy, zobaczmy, co wyszło w środku. O, Zapach fantastyczny. Oczywiście źle jest to wyciągnąć. Ja tutaj już spróbuję, bo po prostu nie mogę się doczekać. Jak dla mnie coś fantastycznego. Spróbuję to wyciągnąć, chociaż nie jest to łatwe. Udało się wyciągnąć, nawet nie rozwalając tego. Wiecie, zazwyczaj kroję sobie bezpośrednio ze słoika na kanapkę, no ale tutaj chciałem Wam pokazać, jak to wygląda w środku. Teraz rozkrojmy. Jest to naprawdę delikatne, tak więc nie chcę tego porozwalać. Zobaczcie, jak fantastycznie wygląda w środku. A jeśli chodzi o smak, wiecie, lekko pikantne. To jest to, o co chodzi. Do tego kanapeczka, chrzanik. Coś fantastycznego. Jeśli ktoś lubi takie klimaty, zapraszam do zrobienia tego. Zachęcam naprawdę. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia.